tak? Cześć, cię, a, macie. Jak wam coś Tu mi to już pobiera. ...to trzeba zamysłować. Przepraszam. A wy ja. Dobrze? Mariuszu? Nie ma. nie Podbijam. Podbijam, do Chyba trochę za dużo poszło, ale nic nie. No nie, no, teraz już wszystko będzie taki. Za dużo? No, przecież no. Przecież to <grym> co za wielki? Nie kręcę, to nie. Kręcę jeszcze każe i. No to mieliśmy zdjęcia. No to już zdjęcia tak. to jest, mogę tam za późno, za szybko, nie. No to nie tak. Puchny, tak. Tak. A pięć minut, a pięć minut. Ej, weź jeszcze tak nie. <muletra> okay. tak tam, to jak to? najbliżej, tak. Jak najbliżej, początku. Potem ja chcę. Z, ja... Z, z, no z, na po prostu to tak? po no nie? Bo jak coś już znalazujecie, to. Hmm. to, to, jest, to jest Skupienie, tak, czwarty topień. To, jest, to, jest <muletra> to jest, Tak, jak to ktoś, nie? Teraz poszła pierwsza. Tak. No, okay. to jest... <muletra> <muletra>

Są tak, ja trzy płytki do załadowania. Spokojnie, każdy może po 24 jechać. Tak? O, kolędę. I ta trzecia też nam ją włoszy tutaj. O, nie zmieści się na tyle. Się nie martwcie ładujemy jedną na drugą. Bo to jest ta trzecia. Jak widzicie, tam muszę ją też nałożyć. Ładujemy, to to tak ładujemy. To tak to. To. A, żeby nie było, Grudy ładuje A, to teraz. Tak. A tamta, tamta, tamta. tak, tak, tak. Tak? Tak. Idzie. Poszło. On to uczynił sobie, ale to skończ, załóżcie na Ale czemu ty na to obrażasz, no ja no, Ale od razu, że No to ty, ale to jasne. P... No ale to? nie 5 minut na drugą płytkę, 5 minut. I nie tak ładujcie pomału, żeby wam nie przepływało, tak? A żeby wam nie przepływało. Ale nie już nie, nie, nie zabrakło cię tutaj? No, nie ta dziura. Tak, tak nie ta dziura? No nie tam. O, minąłeś tu jeden. God Co Ty to zrobił. Nie mam pojęcia. No. co teraz? No to teraz jest kwas. Shit. Co? To już teraz? Teraz, teraz. ale teraz, ale powiedzcie, że to będzie trochę to dłużej, nie? A to nie można po prostu jednej zostawić tutaj tutaj nakładać dalej? Teraz to będzie... Teraz tu już będzie zamieszane, nie? A wszystko przez tą kamerę. No to wyłącz, tak? To jest presja, presja? <noise> A tutaj też sobie rozmawiamy. I tak ci już widać. Ja nie robię zdjęć, tylko nagrywam. No. Dobrze. Nie wiem, czy się zmieści. Aha, to była motylka.